Witam Was bardzo serdecznie.
Cześć, cześć!
Witamy, witamy. Mam nadzieję, że jesteście już z nami, że nas widać i słychać. Słuchajcie, internet nie jest najlepszy, także uważajcie, może nas przerywać.
No tak, ale słuchajcie, tak jak zawsze, po prostu to jest nieprzewidywalne, jaki jest internet, ale mamy nadzieję na super.
Tak.
Dzisiaj łączę. Jak się czujecie, skąd jesteście? Odezwijcie się w komentarzach, postawcie lajki, postawcie serducha. Po raz kolejny nadajemy do Was. Dzisiaj jest taki temat, że wow, gdzie mówię o opiniach, o tym, w jaki sposób traktować opinie innych, no i o tym, że właśnie ona może być zabójcza dla nas.
No właśnie, słuchajcie, ludzie bardzo często kierują się takim zdaniem, którego ja strasznie nie znoszę, myślę, że wy też. Ja pamiętam, to było mojej mamy w dzieciństwie jeszcze, że ona wiele rzeczy w życiu nie zrobiła, wiele spraw, do których była przekonana, że są słuszne, nie zaangażowała się, ponieważ to było niepoprawne według opinii ludzi. I
Mhm.
dużą część swojego życia żyła na zasadzie, a co ludzie powiedzą, a jak ludzie powiedzą, jak ludzie ocenią, a co pomyślą, w związku z tym wolała powstrzymywać. No powiem wam śmieszny przykład, no śmieszny, bo dla mnie to jest śmieszne, ale myślę, że to może być tragiczne w skutku. Pamiętam, że kiedy byłem jeszcze dzieckiem, wtedy to była moda na takie kożuchy, no teraz się śmiejecie na pewno, ale takie kożuchy zrobione z owczej skóry, takie fajnie wyrobione, tak jak w górach teraz górale robią. W kraju, w którym się narodziłem, to było oznaką poziomu społecznego. I pomimo to, że nie rodziłem się w bogatej rodzinie, ale urodziłem się w rodzinie ludzi pracowitych i nauczyłem się pracować od małych lat, to tata zrobił prezent mamie, kupił taki przepiękny kożuszek. Po prostu przepiękny, tak? I wiecie co, że mama tego ani razu nie ubrała? Znaczy, przymierzyła w domu, my wszyscy się zachwyciliśmy i to 30 lat stało w szafie, aż to mol niestety gdzieś tam dopadło i zjadł.
O wow. <laughs> O wow.
Chociaż nadal, nawet po 30 latach można byłoby ubrać i w zimę wyjść, to ładnie wyglądało. Wiecie, dlaczego mama nie ubrała? A co ludzie powiedzą? A jak to ludzie mnie ocenią? A co jestem jakąś burżujką, czyli nie wiem, przecież nie jesteśmy na tyle bogaci. A to nie chodziło o bogactwo, chodziło o dobry płaszcz skórzany, załóżmy, który dostałaś w prezencie i powinnaś było to z radością nosić i cieszyć się i nie patrzeć na co ludzie powiedzą, tak? I to właśnie zabójcze zdania, co ludzie powiedzą. Słuchajcie, kto z was wie, o czym ja mówię? <laughs> Może o czym my mówimy faktycznie, tak?
To taki rzecz, to już taki skrajny przypadek, chociaż bardzo, bardzo
No taki skrajny. Tak, tak.
cenimy oczywiście naszą mamę kochaną i naprawdę Jest to kobieta, która oby każda kobieta miała takie podejście do życia jak ona, ale czasami mamy, każdy z nas ma takie swoje sytuacje słabości czy słabe kwestie, w których, no właśnie, słabości i takie sprawy, w których no niestety, ale jednak ta opinia innych, opinia ludzka przeważy. I to jest, myślę, że totalna porażka, prawda? To porażka, która może się zdarzyć każdemu. Nie bądźmy sobie tacy pewni, że nas to nie tyczy, bo myślę, że gdy ktoś rośnie, ktoś się rozwija w czymś publicznie, staje się bardziej popularny, prowadzi firmę na przykład, prowadzi, wiecie, ma pracowników, za chwilę ma masę klientów, za chwilę ma masę różnego rodzaju opinii na rynku, tak? Dobrych opinii i złych opinii. I tu zaczyna się jazda dopiero, to dopiero zaczyna się wyzwanie, prawda?
Tak.
Jesteście z nami? Zgodzicie się? To jest naprawdę taka szkoła charakteru, że mamma mia. Po prostu mówiąc w skrócie, to dosłownie jest tak, że gdyby przejmować się, gdyby w ogóle patrzeć na to, co inni pomyślą, co inni myślą o mnie, co inni sądzą o tym, co ja robię. Tak jak ty w ogóle fajny filmik zrobiłeś ostatnio.
No słuchajcie, zrobiłem ten filmik pod natchnieniem.
Super. Kto w ogóle, przerwę, bo powiedz dwa słowa.
No. <laughs>
Kto widział filmik Gennadija na ten temat?
Nie powiem, nic nie powiem, po prostu wejść na mój profil Ghennadi Veduta i zobaczyć ostatni post wczoraj, tak?
No właśnie.
Wczoraj w nocy go zrobiłem i ci, którzy, znaczy w nocy naszego czasu, u was już było rano, tak? Słuchajcie, u kogo zrywa mocno, to połączcie się z nami na komórce. Będzie o wiele lepiej odbiór, bo w tym momencie lepiej chodzi o ten program.
Tak.
Natomiast powiem wam tak, że zauważyłem, jak wiele ludzi nie zrealizują ani swoich celów życiowych, ani swojej misji, ani zrobią coś, co mają w sercu, tylko dlatego, bo to będzie szło całkowicie pod prąd opinii społecznej, tego, co ludzie powiedzą, jak ludzie to ocenią. Słuchajcie, przestańcie tak żyć w ogóle. Ja, wiecie, nagrałem film, dobrze, opowiem, okej, <laughs> nawiążę do filmiku.
No, tak myślałam.
Słuchajcie, tutaj mamy u siebie za domem, właśnie za tą palmą po tamtej stronie, za tymi dwiema palmami, tak? Mamy takie fajne drzewo, nie wiem jak ono się nazywa, fajne drzewo, które stanowi taki wspaniały cień latem. Teraz jak jest okres zimowy, akurat no, wiele drzew tutaj w Paragwaju nigdy nie rzuca liścia, ani zimą, ani latem, tylko wymieniają nowe na stare, tak? Ale akurat tutaj była taka sytuacja, że pewnego dnia pracownica, która u nas pracuje tutaj, przyszła i mówi, słuchaj, czemu wy te mrówki, to nic z nimi nie zrobicie? Ja mówię, no ale widziałem, ale ma co? A my, to popatrz na to drzewo, ono jest prawie gołe. Ja mówię, ja myślałem, ma na wiem Nadia, nasza pracownica, mówię, Nadia, ja myślałem, że to jest normalne, że te liście opadło. Mówię, owszem, ale ono opadło o 2 miesiące wcześniej, bo te mrówki je zniszczyły.
I wiecie co? I wtedy dopiero zrozumiałem, kiedy zobaczyłem, że to drzewo jest zaatakowane przez te mrówki, one wszystkie ściągają. Owszem, od mrówki można uczyć się pracowitości, ale w tym przypadku one zniszczyły potężne drzewo. No mam nadzieję, zobaczymy teraz na wiosnę, czy puści liście, ale pościnały to wszystko, one wchodzą jak armie. Wiecie, kiedy w ogóle w każdym kraju naruszony jest balans i mrówki czasami potrafią być z bardzo wrednymi owadami, które jeżeli trafiają na twój teren, po prostu tutaj akurat te mrówki, które ścinają liście, one idą jak szarańcze i ścinają wszystko. Po prostu gołe drzewa, patyki tylko są, tak? Gołe krzewy. No, zasadzi się jakiś krzew kwitnący wieczorem, parę dni już zaczyna kwitnąć, załóżmy.
Tak, niestety tak.
I wiecie co? Pewnej nocy, mamy, pamiętam, w Asuncjonie mieliśmy znajomych, którzy mieli przepiękne pnącz, przepiękne białe, białe kwiaty. W jedną noc te mrówki, one się nazywają mrówki, mrówka grzybnica chyba, grzybnicza, coś takiego, bo one z tych liści wytwarzają, karmią grzyby, tworzą taką papkę, która stanowi pokarm dla grzybów, które z kolei stanowią pokarm dla larw.
Tak. Mhm.
<laughs> Tak właśnie, taki długi łańcuch pokarmowy.
Łańcuch, tak jest.
I teraz słuchajcie, ja popatrzyłem na to drzewo, wiecie, mi od razu takie skojarzenie, że bardzo często ludzie mają totalnie wyniszczone życie z powodu tego, że dają się poprowadzić i żyć według opinii innych ludzi.
Cześć.
Albo nie żyć. Ja to nazwałem śmierć. Żyjesz niby, ale tak naprawdę nie żyjesz, bo cały czas jesteś sterowany. A co ludzie powiedzą, a jak ludzie ocenią, a czego nie powiedzą i tak dalej. I ty jesteś taką, nie, pacynką, tak, w teatrze. Taką kukiełką w teatrze kukieł, gdzie opinia tobą rządzi. Jak wierzyć, w kogo wierzyć, jak nie wierzyć, przynależeć, nie przynależeć. Słuchajcie, nawet kwestia wiary, religii. Wiele Polaków nie chodziłoby nawet do kościoła, gdyby sąsiedzi nic by nie powiedzieli, tak?
Albo rodzina, prawda?
Albo rodzina.
Mhm.
Ja nie mówię o chodzeniu czy nie chodzeniu, zrozumcie mnie dobrze. To chodzi tylko o to, że wiele ludzi kłamią. No jak to może być wierzącym, niepraktykującym? No jak? No ja wierzę, ale nie praktykuję. Nie, ty albo wierzysz, albo nie wierzysz, tak? I to jest właśnie, to jest taka obłuda totalna, która nie tylko ma znaczenie takie społeczne, społeczna obłuda, ale ona ma wpływ na poszczególne życie ludzkie.
Tak jest, tak. No pięknie powiedziane. Słuchajcie, to jest bardzo poważny temat i taki naprawdę ważny z tego względu, że ja sama z autopsji wiem, jak bardzo trudno było mi uniezależnić się od tego, co o mnie, co o moim życiu, o moim zdaniu powiedzą inni. Rodzina, przyjaciele, bliscy. Nie, naprawdę nie wyobrażacie sobie. Być może teraz jak mnie znacie, nas znacie, myślicie sobie, taka silna babka, taka kobieta, no śmiała, odważna w ogóle. Ona pewnie niczego w ogóle nie wątpi w nic kompletnie. Kiedyś tak nie było. I po prostu, słuchajcie, to wszystko musiałam przejść na własnej skórze, nauczyć się Uniezależnić swoją decyzję, po prostu swoje życie, potem już nasze wspólne.
Tak.
Słuchajcie, to naprawdę wymaga wyzwania, tego sprostania temu wyzwaniu. Zachęcamy Was. Warto, warto po prostu przeanalizować swoje cele, wartości, marzenia, swoje zdanie, przemyśleć to. Ale kochani, jesteśmy od osiemnastki, przynajmniej już od osiemnastki, totalnie niezależni. Nasze życie, tak jak my je podejmujemy, tak jak ono ma wyglądać, tak jak chcemy, żeby wyglądało, tak powinno wyglądać. I nie ma takiego człowieka, takiej grupy, nie wiem, ktokolwiek miałby prawo wchodzić z butami i ci mieszać w brzuchu, po prostu robić dziurę w brzuchu, mieszać ci, ale to jest, ale słuchaj, ale to jest wiadomo, to jest powiedzenie przenośnie, tak?
W brzuchu to jest nie tak źle, ale jak w głowie <laughs> robi dziurę w brzuchu, wierci, tak?
Rozumiecie, o co chodzi? Wyzwanie dla was. Słuchajcie, ile ja musiałam tego przejść i też brakowało mi takiej bliskiej osoby o podobnym patrzeniu, śmiałej. Zawsze kręcili się wokół mnie ludzie, bo ja się kręciłam wśród takich ludzi, którzy jednak, wiesz, tylko żeby kogoś nie urazić, żeby komuś nie to, żeby nie tamto, a nie powiesz tak, bo zaraz będzie dyskusja. A co mnie to interesuje?
Ale mogę coś dodać do tego?
Powiem, jeżeli ja nie mówię czegoś, co kogoś personalnie może urazić. Przecież ja nie obrażam, przecież ja wyrażam jedynie swoje zdanie o swoim życiu, że ktoś mnie pyta.
Tak.
Więc jak możemy mówić tutaj o czymś, że co nie wypada, albo nawet, słuchajcie, mówić dzisiaj o tym, że tak, tak czy tak, wyobrażam sobie to tak, albo chcę żyć tak, bo mam takie cele, a ludzie zaczynają doradzać, zaczynają opiniować, w ogóle totalnie nie pytani o zdanie. W ogóle w danej dziedzinie jeszcze są kompletnie, jak ja to mówię, Titanic, tak? Poszli na dno, ale mają tyle opinii i jeszcze tyle ostrzeżeń, tyle w ogóle są z takimi znawcami. Mamma mia! A ponieważ ja byłam z nimi emocjonalnie związana, z wieloma ludźmi, przyjaciółmi, znajomymi, rodziną, to normalnie, słuchajcie, w głowie mi się buzowało. Nie wiem, czy to czujecie to samo, co ja. Ja po prostu przez lata siedziałam w takim uzależnieniu emocjonalnym, że ja wiedziałam, że oni nie idą w tym samym kierunku, co ja. Oni mnie nawet nie są w stanie zrozumieć. Mało tego, sami są antyprzykładem w danych dziedzinach. Natomiast jakoś nie potrafiłam powiedzieć, słuchaj, pomimo wszystko zamknijmy ten temat, bo ja zrobię tak i tak, i tak idę w tym kierunku dalej i tak, wiesz co, lepiej, żebyśmy po prostu tego tematu więcej nie dotykali. Decyzja zapadła, koniec, kropka. I słuchajcie, dokładnie to było gdzieś tak 10 lat, od tej, jak miałam 26 lat, to zaczął się przełom. To trwało lata, żeby emocjonalnie się totalnie zdystansować do ludzi wokół, do ich opinii. Co oni powiedzą, dobrze, okej, super, też się nie podniecałam. Jak powiedzieli, że Im się coś nie podoba albo nie w tym kierunku idę. I co z tego, okej? Po prostu mówiłam, okej, dzięki za twoją opinię, natomiast ja idę dalej, tak? Lecę dalej. Pozostańmy przy swoim. I to jest ta kwestia. To nie znaczy, że kogoś nie szanujesz, jeżeli nie chcesz słuchać jego opinii. Jeżeli nie pytałeś o opinię, to ludzie w ogóle nie powinni opiniować.
Ale ja bym chciał do tego nawiązać. Słuchajcie, ja za chwileczkę będę musiał was opuścić, zostawiam z Agusią, bo ja przejdę, bo razem z naszym partnerem biznesowym prowadzimy webinar na temat właśnie być może ciekawego kierunku na rynku. Ptaszek tutaj przyleciał tuż nad głową, uwaga.
<laughs>
<laughs> Uwaga, bo on może coś zrobić tutaj.
Tu jest tyle tych ptaków, że szok, także spokojnie.
On tak jeszcze nie było, dokładnie tutaj w metrze nad nami coś tam protestuje, opinię wyraża. <laughs>
<laughs> Nieproszony, tak?
No, to znaczy my jesteśmy nieproszeni, być może tam gniazdo ma nad tym krzewem, a my tutaj...
Oj, dziękujemy za waszą opinię.
<laughs> Słuchajcie, ja wam powiem tak, bardzo cenię Agusi zdanie, ponieważ ona mi nauczyła, jak żyć swoim życiem i nie kierować opinią, bo ja byłem tak wychowany niestety, to miało na mnie potężny wpływ. Miało na mnie potężny wpływ, w związku z tym, pamiętasz, jak długo to trwało, to był proces.
Tak.
To był totalnie trudny proces dla mnie w różnych dziedzinach życia, przede wszystkim w dziedzinie duchowej. Tak? Byłem człowiekiem, który był sformatowany w pewnym środowisku. Ja nie potrafiłem przyjąć do siebie, że może być inaczej. Tak samo w historii, kiedyś wam mówiłem, bo byłem wychowany w pewnym układzie polityczno-ekonomicznym i kiedy mi powiedziano w Polsce, że układ, ten pakt Mołotowa-Ribbentropa, to był pakt przeciwko Polsce, myślałem, że oczy wydrapię temu człowiekowi, bo myślałem, że Armia Radziecka wyzwoliła Polskę.
<laughs> Cięcie!
Owszem, na pewnym momencie tak się stało, ale wtedy, kiedy już wojska radzieckie nie mieli wyjścia, bo Stalin ich zaatakował, tak? Ale tak naprawdę to właśnie opinia. Ktoś to tworzy. Opinia to samo jest w modzie. Wypada, nie wypada.
Tak.
Mamma mia, bądź sobą. Wygodnie ci jest w takich butach, to chodź w takich butach. Wygodnie ci w takiej spódniczce, czy spodniach, bądź takim, bo to jesteś ty, to jest twoje życie. Ty powinieneś kreatorem mody być dla siebie. Tak? Ty powinieneś być tym człowiekiem, który układa swoje życie, żeby inni patrzyli na siebie i będą za tobą szli, ciebie naśladowali, ponieważ ty, taka twoja postawa będzie, że nie kurczę, no aż zbyt pewna jest ta babka, że taka nosi to wszystko, co jest wbrew modzie. No załóżmy, no tak w tej chwili wiecie, że troszeczkę no, odchodzę od tematu. Ale ja chcę wam powiedzieć, że to nie jest tylko kwestia, jak nas ludzie oceniają i opiniują i tak dalej, jak my.
Tak.
To co trzeba wziąć pod uwagę. I to, co powiedziałaś, jeśli ciebie nie proszą o opinię i radę, to zamknij usta i słuchaj. Bo wtedy będziesz tanim człowiekiem z tanią radą i tanią opinią.
Tak? Jeżeli chcesz komuś pomóc, dziękuję.
Brawo, daję ci serducho.
<laughs> Jeżeli chcesz komuś pomóc, a wiesz, że możesz, ponieważ jesteś w tym momencie ekspertem, uwaga, tylko wtedy możesz człowiekowi, który w danym dziedzinie jest ekspertem, a ty możesz mu pomóc w czymś, usprawnić jego działanie, to w tym momencie, tylko w tym momencie możesz jego spytać się, słuchaj, mogę ci pomóc, mam doświadczenie w tej dziedzinie, czy chciałbyś? Ja cenię bardzo takich ludzi.
Dokładnie tak.
Bardzo cenię takich ludzi, tak? Natomiast jeżeli ktoś w tym momencie przychodzi do mnie prosto z mostu, zaczyna mi doradzać, a ja pytam się, okej, a kim ty jesteś?
Tak.
Masz tam doświadczenie? Nie, ale tak będzie lepiej. Auf Wiedersehen, jakkolwiek to brzmi, tak? No, tam są drzwi. <laughs> Albo jeszcze gorzej, może być gorzej też, tak? W związku z tym ja przekazuję wam
To co, ale słuchaj, to może, bo i tak kogo, bo ja myślałam tak, że zrobimy, że w tej chwili wszystkich zaprosimy na kawkę.
wszystkich na kawkę chcę zaprosić.
Kto lubi pić kawę? Kto lubi pić kawę?
Aha.
Ręka do góry, łapka w górę. Właśnie, lecę razem z tobą grać na webinar Tour Coffee. Kto lubi pić kawę, łapka w górę.
Tak. To może zróbmy tak.
Jeżeli ktoś by chciał, jeśli ktoś by chciał, ty leć przygotuj kawę i wypijemy.
No właśnie. A ty masz, a gdzie masz mikrofon w ogóle?
Mamo, gdzie mam mikrofon? No mam mikrofon.
Masz. <laughs> Włosami ukrywa, to jest dobre.
<laughs> Dobra, Gieneczku, pożegnaj się. Ja jeszcze chwilę zostanę, ale zaproszę was wszystkich na kawę. Leć.
Dobrze, słuchajcie, ja bym radził wam, ci, którzy rzeczywiście tematem tureckiej kawy parzonej w zupełnie inny sposób, ci, którzy próbowali w Krakowie, wiecie, o co chodzi, to przełączcie się, już macie linka na pewno. Ci, którzy ten temat nie interesuje, zostańcie. Ja wiem, że Agusia wam przekaże mega mocną, mocną petardę, bo jest najlepsza pod tym względem.
No, dziękuję.
Dobrze, ale okej.
Okej, już wziąłeś, super.
Słuchajcie, w razie co, jak ktoś nie ma linku, to proszę tam rzućcie link i być może niektórym z was spotkamy się na webinarze. Papa, do zobaczenia jutro na specjalnym, pamiętajcie, jutro jest specjalny webinar i to jest piątek.
Świetnie, dzięki.
Super tematy.
Tak, live, live.
Do zobaczenia, papa.
Live chyba. <laughs> Live.
Tak.
Live. Pomylił się, nie webinar live. <laughs> Kochani, no więc jeszcze raz, jest nas prawie 90 osób, czyli prawie setka, słuchajcie. Chcemy zapytać was, czy naprawdę nie warto byłoby od razu wszyscy jak jesteśmy teraz zebrani, właśnie skorzystać z takiej opcji, żeby być na webinarze w tej chwili, który za chwilę się zacznie, który będzie mówił właśnie o tej tureckiej specyficznej kawie, o super sprzęcie, który tą kawę robi, który już może niedługo w ramach MBN naszej firmy wejść na rynek i być dostępny. Kto by chciał, łapka w górę, czy chcielibyście właśnie zobaczyć ten ekspres do kawy, i tą kawę właśnie turecką? Kto by chciał być na takim webinarze w tej chwili? Jeżeli tak, to jest już, o, Robert Wadowski. Robercie, witam Ciebie. Robert wpuścił w tej chwili linka na ten webinar. Ja Was od serca zapraszam, ponieważ my sami po prostu lubimy pić kawę bardzo dobrej jakości. Z tą dobrą jakością to jest względnie, prawda, wszędzie na świecie. I powiem Wam, że chyba teraz w Paragwaju to chyba jest najbardziej odczuwalne. Tak samo w Stanach było, słuchajcie, w Stanach kawa beznadziejna. Zazwyczaj beznadziejna kawa. Zero jakości, po prostu Szok. W Polsce, w Europie kawa jest wyśmienita, można kupić bardzo dobrą kawę, ale wiecie sami, że najlepsza kawa to była w Krakowie właśnie. <laughs> Turkawa ponoć jest niesamowite. Właśnie, ale jest super ekspres, jest masę ludzi piło właśnie w Krakowie kawę. Ponad 200 osób, bo serwowaliśmy tą kawę Tur Coffee. Chcę zachęcić Was, jeżeli już pić kawę, to oczywiście w umiarze, ale tylko tą najlepszą, tej najlepszej jakości, wybraną, przesortowaną i to w specjalny sposób przygotowaną, ponieważ wtedy jest sens, wtedy rzeczywiście to działa i faktycznie jest to i dla zdrowia lepsze i oczywiście naprawdę smak jest inny, dlatego kochani, jeszcze raz, wejdźcie na tego linka, pomimo tego, że live idzie, za chwilę jak się zacznie, dacie mi znać, że się już zaczęło, to ja też uciekam i będę słuchała, będę razem z nimi, ale tak jak słuchajcie, live jest niesamowity pod tym względem, że tutaj jest taka, wiecie, normalnie słuchajcie, jak w domu. My też sobie często, robiąc coś przy komputerze, pracując, czy będąc, tak jak ja dzisiaj wysłałam zdjęcie na mój profil Agnieszka Veduta, widzieliście pewnie, tak, to zdjęcie, gdzie ja siedzę przy kompie, pracuję, z tyłu palma, byłam tam z drugiej strony, tam też palma chyba też jedną widać. No ale mniejsza z tym, przy palmie, komputer przy was, kawka obok i pracuję. Dzieci obok się bawią, mój kochany mąż na wyciągnięcie ręki dosłownie w gabinecie. I to jest piękne, słuchajcie, online biznes pozwala na taki naprawdę luksus, na taki styl życia, przy którym raz, że spędzasz czas z ukochanymi ludźmi non-stop. Nie ma tego crazy po prostu, że ty musisz siedzieć w biurach po 10 godzin, 8, no dobra, niech będzie nawet 8 godzin. 8 godzin poza rodziną, poza dziećmi, poza domem, po prostu nie widzisz w ogóle ich przez cały Boży dzień, przychodzisz później i tak, i tak, chcesz zjeść, potem odpocząć i wszyscy są padnięci po tylu godzinach pracy, prawda? To jest niesamowite. Powiem Wam, że z autopsji my tak pracujemy już długo, bardzo długo, praktycznie kilka lat pracujemy bardzo intensywnie online i naprawdę oszczędzamy mnóstwo czasu na dojazdy, przyjazdy, na te męczenie się w przebieranie, w przesiadanie, w transport. Masakra, ja już nie wiem nawet, słuchajcie, jak ja mogłam kiedyś tak żyć. To jest strata czasu, pieniędzy w ogóle, wysiłku. Dlatego polecam Wam, jeżeli chcecie mieć taki wyluzowany bardziej styl życia, przenieście wszystko, co robicie, co się tylko da, na właśnie mobilną pracę, pracę przy laptopie, pracę w domu, pracę u siebie z gabinetu, bo to po prostu jest naprawdę spoko sytuacja. A nawet wiele firm teraz szuka takich pracowników, którzy niekoniecznie będą siedzieć u niego w gabinecie, u niego w biurze, ale będziesz miał firmowy laptop i będziesz ten laptop używał w domu. Oczywiście nie na oglądanie Facebooka, tak, w trakcie, ale na pracę. Natomiast też są takie opcje. Szukajcie możliwości pracy online. Uwierzcie mi, to jest fenomenalny sposób. Jesteś mniej w ogóle zestresowany, możesz zrobić więcej, jesteś o wiele bardziej wydajny. <laughs> Od roku tylko online, Mariusz. No właśnie, super.
Super, a kto tak chce pracować? No właśnie, kto tak by chciał pracować? Łapka w górę. Przy kawce, najlepszej kawce, jaką można sobie zrobić, albo terere, <laughs> albo nie wiem, napoju chłodzącym na tym, albo herbatę cudowną. Ja już od 6 lat pracuję wyłącznie online. Damian Szymaniak. Damian i super, pozdrawiam Cię. Super, super. Słuchajcie, robimy, nawet Beatka pisze, home office to przyszłość, oszczędność kosztów dla firm. Beatko, nie zgodzę się z Tobą, to teraźniejszość. W Ameryce, w ogóle w Azjaci, a my na przykład z Gennadijem, którzy w ogóle jesteśmy obywatelami świata, a nie <laughs> jakiegoś innego kraju, my tak już robimy kilka lat dobrych i powiedzmy sobie uczciwie, to nie jest tylko oszczędność kosztów, to naprawdę jest tak, że wszystko absolutnie można zrobić online. Wszystko. Dzisiaj z podpisami elektronicznymi, z dokumentami, z e-mailami, z kwestiami przekazu, łatwości generowania nawet dokumentów online. Przecież wszystko to można zrobić online. Absolutnie nie trzeba tracić czasu na jakieś wymyślone staroświeckie zasady siedzenia w biurach. Hello, tak? No oczywiście są zawody, w których nie da rady, tak? Pracować online, bo musisz być przy taśmie i robić coś fizycznie tu i teraz. Sorry, no to już jest inna <laughs> kwestia. Ja tak pracuję właśnie, super, gratulacje. Jak jestem w trasie, to nie mogę się doczekać, kiedy wrócę do domu, napiję się wspaniałej kawy. Wiesiu, kochana, pozdrawiam Cię, super. Wasz styl życia bardzo mi odpowiada. Właśnie, kto by chciał, to na pewno odezwijcie się do osoby, która Was zaprosiła na live, poleciła Wam nas, do tej osoby, która Wam pokazała ten live. Może zobaczyliście pierwszy raz takich wedutów szalonych z Paragwaju i sobie słuchacie tego i myślicie, wow. Ale tak jak właśnie mówię, nawet ta opinia w kontekście tego tematu dzisiejszego, opinia innych, po prostu, niech nie będzie dla Was wyrocznią. Kompletnie to ignorujcie. Bierzcie to pod uwagę, jeśli ktoś ma w danej dziedzinie rezultaty, ale sami decydujcie, róbcie tak jak trzeba i nie marnujcie lat, które ja zmarnowałam, bo po prostu nikt mi nie powiedział, Aga, rób to, co jak trzeba robić. Nie patrz na innych, nie oglądaj się, idź do celu i działaj, bo i tak nikomu krzywdy nie zrobisz. Rób to, co powinnaś robić, a dojdzie, że będziesz szczęśliwa z wszystkim. To dawno bym była, słuchajcie, daleko dalej, gdyby nie właśnie chore wcześniej właśnie słuchanie opinii innych. A teraz czas na kawkę, zapraszamy na webinar. Ja uciekam z live'u, <laughs> kończymy ten live. Pozdrawiamy Was serdecznie. Jeszcze raz puśćcie w tej chwili linka, kochani, tutaj obok live'u. Pozdrawiam, całuję i do zobaczenia na webinarze o kawie. Pa, pa! <laughs>